Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście ja, czyli Bartulo i dzisiaj sobie zagramy na obby Hello Kitty, tak dokładnie. Czemu akurat ta mapka? A nie wiem, pierwsza z brzegu wziąłem, myślę, że to będzie coś ciekawego, dlatego możemy zagrać i zobaczymy, jak mapka będzie wyglądała, czy będzie łatwa, czy będzie trudna. Oczywiście następnie możecie zostawić subskrypcję, jeśli tego nie robicie. A jeśli już to robicie, to oczywiście lajka dla zasięgu oraz komentarz. I bo będzie mi bardzo miło. Dobra, jak na razie przechodzimy te obby ekspresowo, szybciutko. I prawdopodobnie tak będzie do końca mapy. No i tak, przechodzimy, przechodzimy. Jak na razie w sumie mało komentarzy piszecie. Nie pisaliście jaki tryb, a to są 360 czy tam 180, nie wiem. Jaki tryb chcecie, no ale dobra, to szczegół, to sobie będę wybierał samemu. <laughs> Dlatego dzisiaj gramy w Hello Kitty. <laughs> Myślę, że dla żeńskiej widowni się może to spodobać, dla męskiej, dla męskiej nie wiem, <laughs> może trochę mniej, ewentualnie może też obejrzę, nie wiem. Dlatego gramy. Dobra, tutaj widzimy Hello Kitty, a tutaj są poduszki. Dlatego będziemy skakać. Yeah. Ciekawe, ile to jest poziomów, tak szczerze wam powiem. Pewnie nie za dużo. Bo słyszę, że ktoś już cheatuje, nie no, ktoś kupił sobie hack w sklepie. Ogólnie ta mapa jest jasna. Dobra, checkpoint mamy. Tu już są jakieś plakaty. O, patrzcie, a tutaj są zwierzaki. Jakieś, które chyba nic nie dają. <laughs> Tylko po prostu wydają dźwięk. No i nic, będziemy sobie przechodzić. Ale to jest jasne. Aż się świeci. No ale w sumie to mapa Hello Kitty. To pewnie dlatego. Dobra, tutaj sobie skróciliśmy. O, patrzcie, skaczemy po autobusach. Pierwszy raz w obby. A teraz po jakichś, nie wiem, pancake'ach, naleśnikach. Dobra. Ło, ale szybkie! Dobra, teraz trzeba będzie na spokojnie, w sensie... Ajajaj, ej! Dobra, jak to przejść?
Dobra, może checkpoint zaliczyłem? Tak jest, uff. Ej, ale to w sumie było takie ciężkie. Ale na szczęście się udało. O, co jest? Tylko niektóre chmury są? Dobre. A nie. Ej! To chyba tylko środek działa, no nie wiem. Albo ewentualnie patrzcie, co zrobię. Ej, co jest? Przeszedłem? Ej, no jak widzicie, tak, no ale trochę to... Oje, aj, nie zauważyłem. Trochę... Jak to się nazywa? No, trochę zcheatowałem. Znaczy nie zcheatowałem, gra mi pomogła. Po prostu znowu zapomniałem o tym, że tam jest... Ajajaj. No dobra. Teraz będę pamiętał. Ej, no co jest? Ej! Coś, to jest mapka Hello Kitty, no. Z czym ja mam Ej, zaraz, zaraz. Znowu przeszedłem? Ej, to jest... Oszukane, oszukane to jest. Co, jak tutaj przegram, to też? O, dobra. Też przejdę? Dobra, teraz zadanie matematyczne. O nie, niestety to jest najtrudniejsze zadanie matematyczne, jakie może być. Nie znam odpowiedzi na to pytanie. Zostało stworzone Hello Kitty. Ej, szczerze tego nie wiem. Dobra, źle zaznaczyłem. Dobra, pójdźmy tutaj. Ej, a dobra, myślałem, że odpowiedzi są podświetlone. Jaki kolor jest Hello Kitty Bow? Różowy, czerwony. Nie. Tu wiadomo. Kto jest jaka jest realna nazwa Hello Kitty? Kociak witaj. Kocięta białe. Nie mam pojęcia, dlatego przeskoczę tak. <laughs> Haha. Ale zobaczmy. Dobra, to nie jest kocięta białe, to są... No. Nie, to jest... Dobra, mniejsza, nie będziemy się zastanawiać nad quizem, które nie znam odpowiedzi, no nie przegrałem. Dobra. Dobra. Ej, zaraz, zaraz. Czekajcie, czekajcie, czy to nam nie zaliczyło? Czy już mi się myli? Ej, chyba zaliczyło w sumie. No ale to szczegół. O nie, spadliśmy, ale powinno nam zaliczyć. <laughs> Czekajcie. Nie, dobra, teraz nam nie zaliczyło i w sumie to dobrze, bo nie chcę ułatwień. Na mapie, dobra, teraz będziemy skakać po... Ej, no ej! Moja postać zwolniła nagle. To jest niesprawiedliwe, no ale co? Będę sobie skakał i skakał. O, dobra, ej, znowu tutaj zwolniła, prawie spadłem.
Co to kolejne quizy? O nie! No coś oczywiście za 26. Dobra, kogo zwierzęta jest jako... O dobra, zgadliśmy. Jaka była nazwa? A nie wiem jaka była nazwa. Ej! Dobra, dotknąłem, więc może przeszedłem. Tak jest. Dobra, nie będziemy odpowiadać na te quizy, jak nie znam odpowiedzi. Ej! Ej, to się akurat szybko znika chyba. Więc patrz, raz się zatrzymasz i już koniec. Dobra, musimy po tych skakać. Tak jest. Ej, tu jest dziwny jump, tak szczerze. Inna grawitacja. Albo mi się wydaje, dobra. Skoczymy, ło, prawie przegraliśmy? Nie no. Dobra, teraz tutaj, pyk, przechodzimy. Teraz po czym? Po różowym? O dobra, to znika. Ale dobra. To było dosyć proste. I teraz tak, pyk, pyk. Przechodzimy na speedrunie. O nie, nie, nie. O dobra. Udało się. Mogłem spaść, ale nie spadłem. Tutaj nie wiem. A dobra, nic nie musimy omijać, po prostu przejść po stole. Tutaj plecaki Hello Kitty. Przechodzimy sobie. Tu labirynt, który łatwo można przejść, ponieważ oddalasz kamerkę i widzisz, gdzie masz iść. No, powinien tu być dach, no ale ktoś zapomniał. Ewentualnie może ktoś specjalnie tak zrobił. Nie mam pojęcia, nie jestem twórcą mapy, więc wam nie powiem. A, kwiaty, myślałem, że to są jajka sadzone. No i dobra, teraz skaczemy po laptopach Hello Kitty. Możecie napisać w komentarzach, czy macie komputer, czy laptopa. O, dobra, spadłem. Niepotrzebnie. Ej, wyobraźcie sobie, że spadam. No i się wiadomo. Niszczę na parę kawałki i spadam gdzieś na dół. I to zaliczę jako checkpoint i muszę od nowa robić. To by było no słabe w sumie, bo znowu trzeba by było od nowa wszystko. Dobra, etap 50. Dostałem odznakę. Nie wiem, ile jest etapów.
Dobra. Nie mam pojęcia, co to było. Czy to znikało, czy nie. O dobra, nie wiem, po czym miałem skakać, tak szczerze. Ale moja postać przeszła to, więc easy. Easy, easy, easy. Dobra. Tutaj standardowo po różowym. Ej, w sumie... Znaczy nie wiem, gdzie jest koniec, ale wydaje się długa ta mapa. Bo ogólnie obby to tak przechodzę, wiecie. W 9 minut, 10, 8. Ło! No i nas tu spowolniło, no. Ajaj, ej, to są najgorsze rzeczy właśnie. Te kręciołki. No nie! Dobra, chyba mam pomysł, co zrobię. No dobra. Udało się, dobra, teraz tutaj przejść. O dobra, ja prawie spadłem. Dobra, udało się, yeah! Nie musiałem nic cofać. Etap 60. Dobra, przechodzimy przez... Nie wiem, co to, cream. Jakiś krem. Dobra, tutaj trzeba, tutaj pyk. Prawie dotknąłem, ale jednak nie. I klasycznie po ciastkach, tak jak w każdym obby. O, tutaj zjeżdżalnia, yeah! O. Dobra, a, prawie spadłem. No i dobra, kolejny quiz, ale niestety, o patrzcie, ale tym razem chyba z checkpointami. Ale to jest obby, to nie jest quiz. Więc... Aj, ej, mam nadzieję, że to były checkpointy. Tak, były i nie, czekaj, czekaj, nie, no były. I jeszcze udało się przejść, no, na ostatnim. I dobra, teraz pyk, przechodzimy ładnie. No i zobaczcie, jaki skill, 70 etap. A może to będzie 100 etapów? Nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, tutaj mamy wybór albo środkiem, albo bokiem. Wybieramy środek, bo na mnie straszny parkour. O, mam pomysł, co zrobię. Haha. Nikt się tego nie spodziewał. Nie wiem, czy to mi coś dało, chyba nie. Ale to szczegół.
Dobra, skaczemy sobie. Pewnie słyszycie moją spację, no ale to szczegół. Mam nadzieję, że nie przeszkadza moja klawiatura. Bo ona też ma uczucia. Dlatego przeszliśmy całą gierkę, yeah!